Moi twardziele, Jarek Kret, Robert Koszucki, jakie było nasze hasło?
Elokwencja.
Inteligencja.
I prezencja. Wygraliśmy, to było oczywiste. Skąd wiedziałeś, że Eugeniusz Bodo urodził się w Szwajcarii?
Aż dostaję gęsiej skórki. Wiem. Wiem.
Bardzo proszę, Jarek.
Nie zgadniecie. On miał francusko brzmiące nazwisko.
Elokwencja, prezencja.
My też to wiemy.
Nie no, nic tylko podziwiać. Robercie, skąd taka wiedza, że jest w Polsce 12% kobiet, które nie wiedzą, czy prowadzą życie seksualne?
Nie powiem, że z doświadczenia.
<laughs> Ale byłeś fantastyczny w typowaniu. Gdybym się ciebie posłuchała, kręcilibyśmy również kołem za pierwszym razem.
Czy ten litr mleka dziennie wypijany przez Roberta pozwoli im przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę?
Razem kręcili. No?
Tak,
A nie chciała go słuchać a propos tej aktywności seksualnej.
Ja tylko chcę powiedzieć, lubię kręcić z takimi facetami.
Elka, zdradziłaś mi przed programem, że lubisz sport. Przecież ta brawurowa akcja z naciśnięciem przycisku Roberta.
No trochę to nie było fair play, prawda? Ale przecież...
Było wspaniałe.
Sport rządzi się różnymi prawami. To były emocje, proszę państwa.
Ela nie wie, Robert... A Robert może wie.